Siemaneczko, z tej strony LolTroll, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z Blitz S G. Jesteśmy na jakiejś arenie, której nie znam oczywiście. A nie, częściowo ją znam, ale tak nie miałam z nią wspólnego kontaktu. Tak, więc mam trzysta dwadzieścia monet. Może sobie ulepszę, jak będę mieć chyba tysiąc czy dwa tysiące ileś. Mam dużo jedzonka, to jest ważne. Tak więc lecimy tam. I to będzie chyba udana arena. W ogóle już to będzie trzeci odcinek na YouTubie mój. Więc fajnie jest. Tak!
Zaraz jedziemy.
Ta, aha. Tak, to była moja mama.
Z kim tam gadasz?
Nagrywam odcinek!
Kim?
Nagrywam odcinek!
Sam?
Sam!
To kończ.
Tak. Więc lecimy do namiotu, tam nikogo nie było, tam pewnie skrzynka będzie jakaś. Musi być tu skrzynka. Nie ma skrzynki, ale tu będzie. Tak, to jest fajna arena, której nie znam. Może tu coś będzie, tylko tu nie ma wyjścia. Szybę przynajmniej mogę rozwalać. Tak. Świetna pułapka. A ja nie wybrałem klasy. Mikstura szybkości pomóż. Mnie ktoś bije, mnie, mnie ktoś zabił, tak. I idziemy na następną arenkę, może tym razem wygram. Wygram tym razem Enderman. Będzie lepiej, bo Enderman ma więcej życia. Za dziesięć sekund zaczynamy. Ktoś opuścił grę. Jest dwadzieścia na dwadzieścia cztery. No więc zaczynamy. Dobiegłem do skrzynki, mam łuk i żelazne miałem. Więc szybko biegnę. Arenę nie więcej znam. Tutaj chyba był pojazd gdzieś na motorówce, ale to chyba przy innym moście. Jak ja tutaj polecę na skróty. Chociaż, że tam jest więcej rzeczy, to tutaj też coś powinno być.
Chociaż wątpię. Tak, wątpię. A tam jest gościu, a ja jestem śmiertelny, a nie mam itów, więc może trochę dalej pobiegnę. Albo tutaj. Tu mamy skrzynkę diamenta. Więc jest pięknie. Mam żelazną klatę. Jakbym miałem te spodnie, to byłem już koksem. Ała. To jest standard. Że mnie musi kaktus pobić. Że tak to nazwę. Tutaj coś jest? Czy kolejna pułapka? Tu musi coś być przynajmniej. Tu nic nie ma. Kto tutaj daje takie rzeczy? Może będę... W jaką stronę jest skok? Tamtą blisko mogłem go zabić, bo jest tam. Przez te skoki mnie cofa. On chyba przede mną ucieka. Tak, a on nie ma itów. Zabiję go. Za chwilę!
Proszę szybko.
Muszę skończyć nagrywanie. Wygrałem. Dziękuję, mam już dobre itemy. Mam nawet złote jabłko. Więc idzie dobrze. Jakby miałem drugiego diamenta, mogłem sobie zrobić diamentowy mieczyk. Więc nieźle, tam jest skrzynka.
Wszystko, prawie poszli. Wszystkie raczej gadżety do szkoły.
Może nam się trafi przynajmniej kamienny. Tam jest kolejny gościu.
Wczoraj kupiłam sobie takich długopisów kolorowych, żeby podkreślać coś tam.
Idziemy go zabić.
Kleję mo. To są najlepsze.
Gdzie on jest? Tam idzie. Ucieka przede mną.
No, ja tam musiała poszedł do pokoju.
Dedłem. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego razu.